Słuchajcie, zaczynamy kolejny komentarz. Wyobraźcie sobie tak, że wstajecie, słuchajcie, z łóżka. Nieważne, słuchajcie, nie obchodzi <laughs> mnie, czy lewą, czy prawą nogą, ale wstajecie już, nie siedzicie, wstajecie i wasz telefon komórkowy Nokia Lumia jest już, słuchajcie, po tych 5-minutowych takich pobudkach i musicie wstać naprawdę. I wiecie, słuchajcie, wiecie, patrzycie do góry i nad wami wisi taka czarna chmura, jeszcze z takimi małymi piorunami, tak jak, słuchajcie, w tych kreskówkach, Pokemonach czy w innych bajkach było tak, że właśnie wisi i za wami chodzi właśnie. Ja miałem taki dzisiaj dzień, tak jest. Ale postaram się być pozytywny, nagrywając dla was ten komentarz. Siemano wam wszystkim, z tej strony Sebo, witam was jakże zajebiście uśmiechnięty i radosny w kolejnym filmiku. Dobrze, że nagrywam to wieczorem. Call of Duty Black Ops 2 na waszych ekranach. Mapka Hijacked, czyli ten statek, który nie wiadomo donikąd płynie, ale jak wiecznie na nim gramy, on zawsze gdzieś tam sobie płynie. Może kiedyś, słuchajcie, w jakimś DLC gdzieś dopłynie, zatankuje, będziemy grali, zaportuje. Zaportuje, zatakuje. Nieważne co zrobi, ja dopłynie dokądś po prostu i będzie ślicznie. Nie podzieli losów oczywiście Titanica. Także gram, słuchajcie, tutaj dla was falem. Jest to oczywiście zmodyfikowany fal, chwytnik bodajże, FMJ i celownik laserowy, tak, to jest oczywiście ten fal zmodyfikowany, także gameplay, słuchajcie, sobie oglądacie. Gram tego w Call of Duty Ghost, ale słuchajcie, jaka drama, gram z bratem. Słuchajcie, brat rzeczywiście po trzech częściach wrócił z powrotem do Koda i znowu zaczyna grać. A wiecie właśnie, jest jaki jedyny plus tego, że rodzeństwo gra w Koda. Jest to darmowa nabijarka leveli, prestiży, jakichś dodatkowych pierdół i godzin rzeczywiście też na Steam, ale jest jeden mały problem, tylko jeden taki, słuchajcie, problem. Każdy z nas ma osobnego żołnierza, no i fajnie wszystko, słuchajcie, elegancko. Problem zaczyna się właśnie, kiedy rodzeństwo rzeczywiście ma jeden wspólny budżet monet i tutaj właśnie jest tak, że wczoraj, słuchajcie, wczoraj prosiłem, mówię do Marcina: Marcin, zostaw mi moje 18 monet, ja sobie wszystko, słuchajcie, przygotowałem na Remingtona R5, żeby dla was zrobić kolejny gameplay z R5. Słuchajcie, wracam z powrotem dziś, właśnie dzisiaj z tymi czarnymi chmurami do roboty, z roboty. Odpalam sobie właśnie koda, chcę tego Remingtona R5 już sobie, wiecie, rozpakować, kupić, zapakować do niego tłumik, tam celownik kolimatorowy, akurat wszystko mi 18 monet, patrzę, wszystko wydane, wszystko wydane, kupił sobie pistolet maszynowy, po prostu zajebiście, naprawdę świetnie. Także słuchajcie, nigdy wspólnego budżetu z bratem, pamiętajcie, czy z rodzeństwem, nawet i z siostrą.
Bo ostatnio, słuchajcie, ponad 40% grających kobiet w ogóle na sieci to są kobiety grające w Call of Duty. Gdzieś przeczytałem jakąś statystykę chyba bodajże na jakimś forum CD Action dotyczącą właśnie, w co najczęściej grają kobiety. To forum dotyczy, znaczy statystyka dotyczyła kobiet grających na Xboxie. W ogóle ostatnio wszystko to tylko ten Xbox, ja nie wiem. Słuchajcie, mamy jutro też święto, oczywiście Dzień Niepodległości. Jak wy podchodzicie do tego święta Dnia Niepodległości? Czy rzeczywiście jakoś tak patriotycznie? W ogóle wydaje mi się, że ten patriotyzm u nas naprawdę rzeczywiście zanika. Ludzie są też dzisiaj tak zaganiani tą pracą, kariera, rzeczywiście szkoła, studia, tu gry komputerowe, tutaj zaraz YouTube, tutaj gdzieś wyjść, jakieś kino, jakiś ten... Człowiek sobie nawet nie zdaje sprawy z takiego ważnego święta, a wolne traktuje rzeczywiście na załatwienie swoich spraw prywatnych, posprzątanie w mieszkaniu i jakieś tam zawsze innych rzeczy, których nie może, słuchajcie, zrobić na co dzień, bo po prostu brakuje czasu. Brakuje czasu. Ja czasami też, słuchajcie, nie wyrabiam się wszystkim. Wracam na przykład po 15, trzeba coś, słuchajcie, zszamać, troszkę ogarnąć, wiadomo, psiaki, te inne podobne rzeczy. I zostaje godzina 18 do 21. Mam 3 godziny rzeczywiście na zorganizowanie dla was jakiegoś komentarza, jeszcze do tego nakręcenie w miarę przyzwoitego gameplaya, żeby to, słuchajcie, wszystko ogarnąć. Także taki dzień rzeczywiście wolny to jest tak, można się rzeczywiście wyspać, można <clears throat> coś wokół siebie zrobić. I tu, gdzie to jest, słuchajcie, miejsce na patriotyzm? Wiadomo, to jest ważne święto, bo odzyskaliśmy niepodległość po chyba 123 latach. Matko kochana, historia się kłania. Nawet człowiek, słuchajcie, nie jest w stanie sobie przypomnieć dokładnie, ile to było. Pewnie ci, którzy teraz chodzą do gimnazjum, bo w gimnazjum się przerabia drugą Rzeczpospolitą, to będą dokładnie wiedzieć. Jak co, to mi poprawicie. Od tego, słuchajcie, tu jesteście. Wikipedia, Sebo, nie boli. Jutro też pojawi się kolejny materiał, mam nadzieję, że to będzie Call of Duty Ghosts, słuchajcie, z Remingtonem R5, że Marcin odda mi mój dług tych moich monet, a to był, słuchajcie, komentarz Call of Duty Black Ops 2. Także chyba ja miałem tyle, słuchajcie, do powiedzenia, więcej już nic ciekawszych rzeczy nie mam, nie będę wam zamulował, co zresztą ja mógłbym powiedzieć. Dzięki za subskrypcję, dzięki za, słuchajcie, za łapeczki pod materiałami z Call of Duty. Ponad 140 łapek, naprawdę się postaraliście. <clears throat> Wiecie po prostu co robić, wiecie co robić. Wszystko na mój koszt, ja idę dla was zorganizować jakiś gameplay, ale najpierw zrobię sobie tosty. Tosty, słuchajcie. Ser, pieczarki, chleb tostowy, do tego ketchup i delikatnie taką nutką musztardy i troszkę wegety. Naprawdę miodzio, polecam wam, sprawdźcie sobie. Gotuj z gromiastym. <laughs> To byłoby na tyle, trzymajcie się gorąco, do kolejnego filmiku. Na razie, hej!